Dobra, dajcie znać, czy mnie widać. Znowu taka, zaczynamy trochę transmisji, więc na razie one są krótkie, takie bez jakiegoś może dużego przygotowania, natomiast chciałem po prostu coś zacząć, żeby znowu powrócić do tych live'ów. Więc tutaj pokrótce opowiem o tym, jakie są obecnie pytania, jeżeli byście rekrutowali jako programista junior właśnie w Pythonie, natomiast tak naprawdę, jeżeli będziecie rekrutować na Java, to też te pytania będą te, które takie zauważyłem, na które osoby nie zwracają uwagi, a one się po prostu pojawiają na każdych rekrutacjach, właśnie o nich opowiem. Więc to jest też tak, że no, rekrutacja, rozmowy rekrutacyjne to jest jakby rozmowa, tak, więc o tym należy pamiętać, tak, czyli zawsze możecie się dopytać, jeżeli coś jest niezrozumiane, to tak naprawdę to możecie się dopytać. Natomiast no niestety te rekrutacje, tak jak teraz pomagam osobom, są zazwyczaj trudne. <laughs> Czyli zazwyczaj trzeba się niestety no, przygotować na te pytania najtrudniejsze. Być może też jest tak, że te osoby, którym pomagam po szkoleniu, odpowiadają już na te pytania łatwe i pamiętają później tylko te trudne. To też jest właśnie tak często, że czym lepiej odpowiadacie, tym te pytania jakieś trudne zaczną się pojawiać. Więc ja tutaj opowiem, w szczególności jakie pytania się pojawiają, jakie często też na jakichś kursach, szkoleniach nie są przerabiane, czasami też ze względu na czas, więc często pojawia się pytanie odnośnie wątków. Więc jak one wyglądają, jakie są zalety, wady, jakie biblioteki. No i oczywiście tu może być to do Pythona, natomiast tak samo może być to do Java czy też do innych języków. Więc to programowanie wielowątkowe jest bardzo ważne w dzisiejszych czasach, w dzisiejszych komercyjnych aplikacjach. No i tak naprawdę do tego musicie się przygotować. Natomiast no do tego pytania nie przygotujecie się w godzinę, w dwie, jeżeli po prostu wcześniej takich programów nie pisaliście, więc znowu to jest tak naprawdę, jeżeli tego nie przerabialiście, zagadnienie no, do przerabienia tak na poziomie podstawowym na 2-3 dni. Natomiast no, to pytanie się po prostu pojawia prawie teraz na każdej rekrutacji na młodszego programistę. Kolejne takie pytanie bardzo, bardzo wiele osób zaskakujące. My też nie przerabialiśmy tego często na szkoleniach, więc to też jakby mając tą wiedzę, jakby rozszerzamy programy o to, co się pojawia tak naprawdę na rekrutacjach, więc uczycie się podstaw baz danych, tak? No i tutaj oczywiście te jakieś różne joiny, które się pojawiają na rekrutacjach, to są jakby w jakiś tam sposób standardem, natomiast no, pojawiają się pytania o bazy NoSQL. No i jakby takie najczęstsze pytanie, kiedy użyć bazy NoSQL, jakie są zalety, jakie są wady, więc znowu też musielibyście sobie chociaż jedną aplikację na przykład czy z MongoDB, czy z Redisem sobie zrobić, to raz, a dwa, po prostu też tak bardziej teoretycznie sobie poczytać sobie właśnie o tym, kiedy właśnie te bazy są na przykład szybkie, na przykład przy cache'owaniu danych, też łatwiej je skalować niż tradycyjne bazy SQL-owe, więc też takiej teorii trzeba sobie po prostu poczytać. Też te pytania naprawdę o NoSQL obecnie niestety dla juniora pojawiają się bardzo często. Znowu, tak jak mówię, tutaj od kursantów dużo, no niestety teorii się pojawia, więc przykładowe pytanie, złożoność, jaka jest złożoność obliczeniowa listy, jaka jest złożoność obliczeniowa dicta. No i znowu raz jakby teoretycznie trzeba sobie to przed rozmową kwalifikacyjną tak naprawdę przerobić, żeby przez taką rozmowę po prostu przebrnąć. Natomiast jeśli chodzi o zadania praktyczne, to powiem Wam, jakie się mogą pojawić ostatnio. Więc przykładowo trzeba było napisać kod Snake'a w takim oczywiście bardziej projektowym kodzie, ale wyobraźcie sobie, to już na to zadanie było na żywo pół godziny czasu. Taką mam informację. To jest jakby jedna rzecz, o której warto znać, wiedzieć. I druga rzecz, że na przykład była udostępniana wirtualna maszyna Linuxowa, więc znowu też tak naprawdę takie podstawy Linuxa musicie znać. A właśnie często oczywiście pytanie jest o Dockera, więc Docker tak samo, jeśli chodzi przykładowo o projekty Pythonowe, obecnie jest przy większości tak naprawdę projektów używany, więc trzeba tak naprawdę tego Dockera znać, tak? Więc znowu jak ktoś robi sobie tutoriale, robi sobie kod Snake'a, to tutaj trzeba było na żywo taki kod napisać, więc no trzeba tak naprawdę mieć biegłość. Natomiast przykładowe jakieś takie zadanie do napisania przed, też moim zdaniem trudne jak na juniora, to na przykład napisać kod realizujący funkcjonalność podobną do Gita, czyli trzeba było napisać w programie w Pythonie taki skrypt, który będzie miał właśnie takie polecenia jak add, jak Jak rebase, jak commit. Więc wyobraźcie sobie takie zadanie. No jeżeli macie no biegłość, no to było do napisania jakby w kilka godzin. No i ważna rzecz przy tych projektach przykładowych, no ważne jest pisanie testów jednostkowych, więc takie testy też należy napisać, żeby być jakby wyróżnionym wśród wielu kandydatów. Więc jak widzicie, no te pytania są na juniora coraz, coraz trudniejsze. No i znowu, no kwestia to jest taka przygotowania się, czyli tak jak mówię, no ja bym radził, jeżeli się umawiacie na rozmowę, no to sobie jakby dać najlepiej kilka dni na przygotowanie się na taką rozmowę kwalifikacyjną, no bo jakby jeżeli się nie przygotujecie, no to tak naprawdę szanse na to, że otrzymacie pracę, będą małe. Ok, mam nadzieję, że Wam to pomogło. Taki krótki live. Tak jak mówiłem, jutro wyruszam w podróż, więc następne takie live'y będą już robione trochę z cieplejszego miejsca. Więc trzymajcie się, mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. Tak jak mówię, na razie te live'y są bardzo, bardzo takie spontaniczne, robione. Dajcie znać w komentarzu też, jakie chcielibyście zagadnienia, jakie chcielibyście, żeby omówił tutaj na żywo. Więc trzymajcie się i do zobaczenia.